Mamy rozłożoną Concordię. Na dwustronnej planszy wybraliśmy stronę z całą Europą, gramy w trzech graczy, wszystko jest przygotowane, możemy rozpoczynać grę. I teraz rozgrywka w tej grze jest bardzo prosta i dynamiczna. Gracz w swoim ruchu po prostu wybiera jedną kartę z ręki i zagrywa ją, wykonuje i tura przychodzi na kolejnego gracza. Na przykład zagrywam architekta, pozwala mi on przemieścić moich kolonistów. Mam dwóch kolonistów, więc mam dwa ruchy, mógłbym poruszyć się o dwa, decyduję się poruszyć tutaj o jeden i tutaj o jeden. Następnie mogę budować domy, czy budować domy w miastach. No i decyduję się zbudować dom tutaj i tutaj. Płacę za to zboże i monetę oraz płacę tutaj za to cegłę, naczynia i 4 monety. A więc wydałem wszystkie moje monety. Każdy gracz ma identyczny zestaw podstawowy, ale też będziemy te nasze talie rozwijali. Różne akcje pozwalają nam na różne rzeczy. Senator pozwala nam kupić dodatkowe karty. Prefekt pozwala nam zebrać dobra z planszy, aktywując tutaj te specjalne żetony, jakie mamy oznaczone, przypisane do każdej dzielnicy. Kupiec pozwala nam dobrać monety i handlować naszymi dobrami. Dyplomata pozwala skopiować kartę, jaka jest na wierzchu stosu zagranych kart innego gracza, a więc ktoś, co zagrał, ja dyplomatą to kopiuję, a trybun sprawia, że wszystkie karty bierzemy z powrotem, dobieramy złoto i możemy też kupić jednego kolonistę. Celem gry jest rozwijanie jak największej liczby domów, zdobywanie jak największej liczby właściwych kart, jak najlepsze wykorzystywanie tych surowców, kupowanie kolonistów i gra się kończy, kiedy albo przejdziemy przez cały stos kart, które są do kupienia, albo ktoś wystawi swój ostatni dom. I wtedy, gdy kończymy grę, podliczamy punkty. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ w tej grze punkty liczymy za karty, jakie mamy w ręku. Każda karta na dole ma oznaczoną nazwę Boga i pewny symbol tego, za co daje punkty. Mamy też to opisane na karcie pomocy każdego gracza dla przypomnienia i ułatwienia. Jest 6 rodzajów jakby kart punktujących i wszystkie karty jakieś punkty dają. A więc warto kupować nowe karty, rozwijać naszą talię w taki sposób, żeby mieć coraz więcej punktów, ale też warto rozwijać się na planszy, kupować domy w odpowiednich miejscach, wystawiać kolonistów, rozwijać się po to, żeby te karty przyniosły właśnie jak najwięcej punktów. Mamy karty, które dają punkty za każdy dom, za pieniądze, za domy na różnych rodzajach dóbr, za domy w różnych prowincjach oraz za kolonistów na planszy, a także karty, które dają punkty za konkretne dobra, które zbieramy. A więc musimy w taki sposób planować naszą rękę i nasze ruchy, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Jest to wszystko bardzo proste, bardzo dynamiczne, ale zarazem naprawdę wciągające i wymagające planowania, móżdżenia i tak dalej. Proste, bardzo proste.